Siemaneczko, mamy kolejny meczyk w Neverlandzie, to jest Mickez kontra Krux. Także będziemy, będziemy sobie lecieć z meczykiem. <clears throat> Zobaczymy, jaką nację Mickez dostanie. Krux ma Ukrę, to jest jeden K no market, dziesięć P T. Zaraz się wszystko tutaj okaże. Coś mi tu mikrofon, muszę sobie go podkręcić. Dobra, teraz jest ok. No dzisiaj będzie dużo, dużo meczyków, dużo streamków pewnie. Taka kozacka niedziela jak zwykle. Zobaczymy, co tutaj chłopaki będą, będą grać. Szybko się załadowali. I mamy Portugalię. No i spoko nacja do Rusha na te zasady, na Ukrę. No zobaczymy, jak tutaj Krux tutaj pogra. Krux to jest wschodząca gwiazda kozaków, tak? Młody gracz. Młody gracz, szkolony przez wszystkich w koło. Za niedługo będzie najlepszy, mówię wam. Tylko trochę musi ogarnąć. Zobaczymy, jak sobie poradzić na no market. To nie są takie oczywiste zasady i łatwe do grania, szczególnie jak ktoś nie ma dużo doświadczenia. Zobaczymy, kto tu pierwszy cokolwiek nam pokaże. No Krux fajnie, wszystkie chłopy do drewna, tak, bo tutaj drugie T H trzeba raszować. Mm, Mik tutaj jednak uznał, że sobie kuźnię zrobi. E, w porządku, można też tak, tak zrobić, bo ona w sumie droga nie jest, to paroma chłopami tam można tą kuźnię po prostu budować. Ale tutaj raz drugie T H widać konkretnie, fajnie magazyn zrobiony, znaczy no fajnie, mógł być, nie jest źle zrobiony, nie jest źle, jest ok. Tu już zaraz mamy tą kuźnię, będziemy mieć postawioną. Mamy golda pierwszego u Mikeza. A tu zaraz będzie drugie T H, ale on pewnie rzuci tych chłopów, a on zrobił upa od razu, to tak też można grać, to też jest taka opcja, żeby grać tak no market, ok, fajnie wytimingował, to aż zboża będzie tutaj urośnie, no i rzucił chłopów po prostu do, do, do fooda. To wystarczy tylu, nawet mógłby mniej rzucić, bo już ma tego upa w młynie. Tutaj Mik jednak e, zamiast drugiego T H to kuźnia baraki, kopalnie, no taki typowy rush będzie grany. Aczkolwiek to jest dziesięć P T, no ja jednak jestem i tak czy siak zwolennikiem tutaj rushowania dwóch T H, tak jak Krux tutaj, tutaj nam e, to robi. Drugie T H przy drewnie, w porządku. No i teraz będzie kuźnia, będą kopalnie, będą baraki i powolutku ta gra się będzie toczyć. Dobra. Mm, Okej, tu mamy już dwa goldy, mamy te baraki, Mikeza. No a tu zaraz będzie kuźnia, tylko musi trochę drewna jeszcze dozbierać. Powinien jakiś magazyn postawić w lesie. Zobaczymy, czy postawi.
Nie postawił, a powinien tutaj magazyn postawić, żeby to drewno jednak szybciej się troszeczkę zbierało. Jest kuźnia. No tutaj e, dziesięciu chłopów to nawet jest za dużo. Tutaj z pięciu chłopów powinien od razu kopalnię robić. Tutaj golda pięciu chłopów e, naprawdę wystarczy, jeżeli masz tego upa w młynie no market, e, żeby to, to ten food po prostu przybywało go coraz, coraz bardziej. Okej, mamy golda. No tutaj zaraz powinny być drugie baraki też stawiane. Tutaj są pierwsze baraki, są drugie baraki. No to powinien być, powinien Krux spróbować bardzo szybko zrobić diplo, powinien też trochę tych chłopów jednak do kamienia wysłać. Tutaj ta przewaga pików jednak będzie, będzie dość duża, a tu zaraz będzie też... E... O, tu proszę bardzo, tu Mick upa w młynie w ogóle nie ma nawet, zobaczcie. No, to jest dość duży błąd, to jest dość duży błąd i to jest szansa Kruxa, który z każdą minutą, z każdą sekundą będzie po prostu mocniejszy, ma bardzo mocną nację, ma dwa T H, Mick dwóch T H nie ma, więc e, teraz dopiero idzie up młynie u Mika, bardzo późno, bardzo późno, chyba zapomniał po prostu o tym upie. Zobaczcie, tu już jest pięć K w foodzie, więc tutaj z foodem nie będzie żadnego problemu. Krux, z tego co widzę, to nie wysłał żadnych serdiuków na zwiady, żeby zobaczyć, jaką nację ma Mick. To jest błąd, powinien to zrobić, bo jednak lepiej wiedzieć, co przeciwnik tam ma w zanadrzu. Tu ogólnie teraz do, okej, do kamienia powinien rzucić chłopów tak jak teraz, żeby po prostu tą akademię szybciutko wybudować. Tak samo powinien stawiać kopalnię. No po jednej kopalni e, złota i żelaza to jest trochę mało. Tutaj jeszcze węgiel powinien być postawiony. Po, po dwa kopalnie węgla i żelaza to jest minimum, tak? No, no market, no musisz mieć czym strzelać, no jak ci skończy ammo, to nie, nie wymienisz, tak? Nie wymienisz, musisz mieć czym strzelać. Więc powinien te kopalnie powolutku wszystkie, wszystkie, że tak powiem, sobie budować. Okej, to jakaś siekierka powinna wjechać tak naprawdę od razu. I te wszystkie kopalnie to powinno być zajmowane już. To nie potrzebujesz tylu, tylu w foodzie mm, chłopów na no market. I tak tych serdiuków za mocno nie ulepszysz. Powinieneś wziąć, zrobić siekierkę, iść nimi do drewna i na przykład te kopalnie zajmować, tak? Żeby było ammo, żeby było czym strzelać. Okej, goldy robi. Pewnie tak z dziesięciu chłopa dać do kamienia, żeby po prostu D C zrobić jak najszybciej, bo co on ma? dwudziestu serdiuków. No on powinien się tutaj oprzeć swoją pierwszą e, defensywę na Diplo, tak? No to te piki po prostu przyjdą i będzie rush. E, będzie rush po prostu. Taki chamski. Okej, zajmuję sobie Krux powoli kopalnię.
No jeżeli im dłużej ta gra będzie trwać, to tym mniejsze szanse po prostu będzie mieć e, Mick e, tą Portugalią. Teraz dopiero jest drugie T H u Mika. Krux sobie spokojnie zajmuje te pierwsze kopalnie. Jest ta siekiereczka. No i teraz będzie zbierany na Diplo na pewno. <clears throat> Zobaczmy, co tam u Mika słychać. No Mik to na razie nawet nie ma jeszcze na akademię. No jednak e, bardzo mało ma chłopów, ponieważ zagrał takiego chamskiego rusha na, na... Zagrał takiego chamskiego rusha na jedno T H. No i tych chłopów, e, tych chłopów po prostu jest mało, nie ma pozajmowanych tych kopalni. Teraz dopiero akademia będzie. Będzie Mik bez D C, no to jest szansa Kruxa. Nie powinien się obstawiać serdiukami, powinien zrobić Diplo i dopiero obstawiać się tarczownikami z Diplo. No, ten trzeci barak też nie jest taki potrzebny. Ja według mnie lepiej by było, żeby on miał... E, no zobaczcie, no jak on się obstawi, to co, on ma dwudziestu serków do obrony? A tu jest sto dwadzieścia pieków, no przecież to jest, nie da się tego bronić. I tutaj trochę Krux się zamotał, że tak powiem. No, Mik tutaj wygra tą gierkę. To powinno już dawno Diplo stać u Kruxa. Stać u Kruxa i po prostu obronić się, nie wiem, jakimiś grenadierami, czy, czy dragonami nawet. Czy coś, coś w ten deseń. A tu zobaczcie, no obstawiał się fajnie, no ale co, masz dwadzieścia, dwadzieścia pięć serków, żeby się obronić, nie? To jest zdecydowanie za mało. Bez Diplo to nie ma szans żadnych, Krux. Tutaj po prostu pójdzie rush um, i koniec, no. To Diplo zaraz niby powstanie, ale czy to nie za późno? Wydaje mi się, że za późno jednak. Chociaż to, ale Mikes nie atakuje. No Mikes czeka chyba na... Mikes chyba sobie czeka po prostu na formację. Diplo też nie będzie miał. No już powinien stawiać Krux Diplo. To jedyne, co go może uratować, to Diplo. Jak chcesz grenadierzy czy coś takiego. No Mikes na szczęście Krux ma takie, że Mikes nie atakuje po prostu. Stoi sobie na razie w bazie i nic nie robi. Upgrade'uje piki. Okej. Teraz chyba będzie dopiero ruszał. No tu jakichś grenadierów trzeba dostukać, albo dragi, żeby to miało jakiekolwiek szanse bytu. Tutaj piechurzy to nic już tu nie zrobią. To już za późno. No, są piechurzy. No, Krux... Aj. Już myślałem, że tarczowników to jakieś dragi, tarczownicy, cokolwiek, no bo nie tarczownicy, tylko grenadierzy, bo to nie obronisz tego. Nie ma takiej możliwości. Żeby tylko nacji jeszcze nie stracił, zaraz zobaczymy. Dobra, wyszedł chłopami.
Nie, no ciężko. Szybkostrzelności też nie będzie. Powinien chociaż próbować ulepszać te serdiuki, tak? To tutaj tu w akademii jakaś siła strzału, bo... No ale... Okej, jest siła strzału. Ale tego łupa brakuje też. Będzie wycofywał się. No nie, no nie ma szans. Za mało tego jest. No te wszystkie serdiuki powinien po prostu wycofać do obrony, żeby to... Żeby się bronić po prostu, bo... Ciężko tu będzie miał bardzo. Chociaż te piki portugalskie to padają, no. Jakby w, jako, jak, jakoś pomikrował, to może coś z tego będzie, zobaczymy. Tu siła strzału plus dwa, niezupowana. Mm. No może. No Krux, mikruj tą armią coś. Stoisz, nic nie robisz. No nie, no tak nie wygrasz. No. Ej, upów, upów nie ma, brakło. Jeszcze próbuję. No teraz to już za późno, straciłeś połowę armii, no kolego. Strzelaj tymi serdiukami już, jak już chłopy poszły do ataku. A co stracił? Chyba nie, chociaż zobaczymy. Nie stracił, dobra, no obronił się, no. Bronił się, ale kopalnię ma zjechane. No dobra, ale się obronił. Akademię mu przejął, <laughs> ale nie zauważył, więc no teraz no Mikes będzie już miał ciężko powoli, chociaż sicze idą. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Krux tutaj zauważył, że z dyplomu nic nie wychodzi. Ciekawe, czy po prostu się ogarnie. No te chłopy to już powinny wracać, kolego, do, mm, do bazy z powrotem. No nie możesz tak robić, raszować tymi chłopami. To powinno być trzecie T H robione. Tak naprawdę, no z D C nic nie wychodzi. No Krux tutaj jest oszołomiony trochę tą sytuacją. Ciekawe, kiedy zobaczę w ogóle, że z D C mu nic nie wychodzi. No to już jest jakieś trzydzieści sekund. Trochę tych tarczowników już powinno wyjść. On idzie tymi chłopami, no nie no, to jest, to jest błąd według mnie. To powinno się stać w bazie, chłopy do tyłu, trzecie T H, powoli sobie eko poprawiać, bo co ci to da, że ty tymi chłopami będziesz ganiał za nią? Ci tu wleci siczą i się skończy tutaj Dzień Dziecka, że tak powiem. Tak samo łupy tutaj, proszę bardzo, tani bardzo łup do zrobienia. Niezrobiony jest. No teraz dopiero znowu buduję kopalnię. Tu trzecie T H, trzecie T H Krux, stajnia. No powolutku, tutaj, tutaj widzę, że troszeczkę się zamotał. A Mikes to już tutaj myślę, że tą gierkę sobie już dowiezie, tak, no, już doklikał siczy, będzie miał tarczę zaraz, jakiś grandierów może zrobi, no ciężko, ciężka sprawa tutaj teraz Krux. Musiałby stanąć w bazie i się próbować jakoś bronić tutaj, <clears throat> tutaj w bazie. Zobaczcie ile sicz, no ta sicz go zeżre tutaj, pięćdziesiąt siczy, bardzo dużo. Jest stajenka jakaś, na szybkości budowana. Trzecie T H Krux, stać się, czemu nie zrobisz trzeciego T H?
No zobaczcie, ta sicz tutaj wyjedzie jak do siebie, nie? Ale tutaj trochę bardzo źle, no Mikes zaatakował tą siczą, no cała sicz mu padła. No to ale Krux to obroni, Krux to wygra tą gierkę jeszcze, zobaczycie. Takie błędy robi, a i tak to wygra. Mikes jakby lepiej zaatakował, rzucił pierwsze piki sicze, a sicze by rzucił do tyłu po prostu, to myślę, żeby do, tą walkę tutaj ugrał. A teraz to już jest po ptokach. Teraz to już jest lipa, nie? Dla Mikeza. Ciekawe, czy Krux się ogarnie i zrobi to trzecie T H. No, zobaczymy. Dalej nie zrobił tego pierwszego upgrade'u. No, ciekawa gierka. No, Krux ładnie tu pobronił, jednak się udało. <clears throat> Zobaczymy, co z tego będzie, no. Anglewojn tak średnio, nikt tutaj... O, jest, oj, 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 oj. Jest nacja, jest nacja. No to jedyna szansa, żeby Krux to teraz e, tutaj tą gierkę po prostu dowiózł, to musi atakować. Tylko Krux chyba nie wie, że on nację stracił. Jest trzeci T H w końcu. Jest stajnia i ta nacja. Oj, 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 no to już Serdiuki będą tutaj robić robotę. No to już jest... Jak Krux tu nie zaatakuje, to jest koniec. Po gierce jest. Stracił tą nację niestety. No dwie nacje Mikes na spokojnie sobie tą gierkę dowiezie już, no. Nie musi się śpieszyć. Ma wszystko pod kontrolą. No gdyby nie ta strata nacji, to bym powiedział, że gierka już jest wygrana mm, dla Kruxa, ale strata tej nacji to determinuje po prostu, że, popro-, że Krux tę grę przegra najprawdopodobniej. Zamiast siłę strzału upować, to on upuje mm, defa, no. No nie wiem. No nie wiem. Jednak ta siła strzału powinna być upgrade'owana. Mm, żeby te serki po prostu wymiotły e, przeciwnika. No i teraz to powinien po prostu e, zacząć też kamień zbierać, bo on potrzebuje robić kolejne stajnie, kolejne baraki, tak? <clears throat> A no market sobie nie wymienisz, nie potrzebujesz tyle tego fooda. No wiadomo, że jest potrzebny, żeby robić upy do ser serdiuków, no ale wszystko po kolei, że tak powiem. No zobaczcie, a Mikes już tutaj też zaraz trzy baraki będzie miał. Dwa diploma. No to już jest raczej po ptokach. To już jest po ptokach. Krux by musiał bardzo mocno zupować serdiuki na walkę, a on golda nie ma, żeby to zrobić.
No powinien atakować, no ale on chyba nie wie po prostu, że nację stracił, nie? Musiałby, nie wiem, też nację mu przejąć. Wtedy by się mogło znowu to odwrócić wszystko. Jakby nację przejął yy, Mikezowi. A tak, to raczej, raczej czarno to widzę. Dopiero teraz zaczął upgrade'ować. No, no czemu nie upgrade'ujesz? No klikłeś tego upgrade'a. Krux. No bo goldy chce ulepszyć, nie wiem. Kliknął upgrade'a i zdeclinował, no bez sensu. Okej, czwarte baraki. No to już na neutral idzie e, Mik. No, niestety tą nacją sobie Krux przegrał gierkę, stratą, utratą tej nacji. <clears throat> Powinien goldy ulepszać tak samo, powinien tą siczą. Ta sicz jest dużo mocniejsza niż ta sicz z D C, no powinien po prostu ruszyć, coś próbować przejąć tą nację. No zobaczcie, tutaj straci kopalnię, nawet nie zauważy pewnie. Dobra, zauważył, no ale co z tego, i tak nację już stracił. Najbardziej mnie to ciekawi, dlaczego on nie upgrade'uje po prostu tych serdiuków w baraku. To jest ciekawa sprawa w sumie. Teraz się poczai w ogóle, że stracił nację. No zobaczmy, no szybkostrzelności nie będzie, nie, nie ma golda na to. No powinien w barakach upgrade'ować tych serdiuków, ile, ile wlezie. Sicze od góry idą. A tu stan na standzie stoi? Nie. Nie zdąży się ten stand gun włączyć. No to już ciężka sprawa, żeby cokolwiek tutaj zrobić. Oj. Chyba wyjebało mi neta. Ja jebę, serio. Sekundę przed kurwa walką. Tak, wyjebało mi. O Jezu, no wyjebało mi neta. Neta albo błąd jakiś się zrobił. Nic nie mogę zrobić. No super. Kurwa. Co tu się kurwa stało w ogóle? To pierwszy raz taki błąd. Nic nie mogę zrobić. O, super. Hi, hi.
Ja pierdolę. pięć sekund przed walką. No nie wiem, co oni teraz uznają, że robimy, bo wyjebało mi kurwa internet. Nie internet, tylko jakiś bóg, jakiś błąd. Aha. Dobra, czyli odlagowało gierkę. Dobra, to wyłączam się i potem jeszcze raz wpadnę, jak będą jakieś gierki, to się będziemy odpalać. Dzięki za oglądanie. Szkoda, że nie widzieliście ostatniej walki, no ale niestety wyjebało mi grę, nie wiem dlaczego. Dobra, siema.